Cześć, mam na imię Patryk, a Ty oglądasz kanał Można Samemu. Jakiś czas temu zapytałem Was, co myślicie o tym, żebym nagrywał proste projekty, takie, które może wykonać każdy z nas. Projekt lampionu z drewna paletowego bardzo Wam się spodobał, także postanowiłem, że nagram coś jeszcze bardziej prostego dla ludzi, którzy nie mają jakiegoś tam zaplecza sprzętowego, tak jak jest to w moim przypadku. Ja wcale naprawdę nie mam dużo maszyn, ale są tacy ludzie, którzy w ogóle takich maszyn nie posiadają. Zrobimy sobie dzisiaj dwie rzeczy. Zrobimy najpierw skrzyneczkę, a potem zajmiemy się zrobieniem doniczki. Wykorzystam do tego takie oto deseczki. Takie deseczki są dostępne praktycznie w każdym markecie budowlanym, więc z dostępnością nie ma problemu. No i co? I pokażę Wam, że za pomocą takich zabytków, antyków, no wkrętarka no to jest tylko i wyłącznie wygoda, ponieważ no można to zrobić wszystko ręcznym wkrętakiem, ale uważam, że to chyba będzie no niezbędne, ponieważ bardzo ułatwia pracę. To jest taka skrzynka uciosowa, kosztuje to dosłownie parę złotych. I oczywiście wkręty, jakaś miarka, no i coś do zakreślania, najzwyklejszy ołówek szkolny. Także zapraszam Was serdecznie na film. Coś prostego, jedziemy po najniższej linii oporu. Mam nadzieję, że komuś się to spodoba. Deski kupione w marketach czy gdziekolwiek mają zwykle nierówne krawędzie. Należy je wyprostować. Ja zaczynam zawsze pracę od wyznaczenia sobie linii pod kątem prostym za pomocą kątownika. W moim przypadku jest to kątownik nastawny, ale może być to jakikolwiek inny kątownik. No i wtedy sobie wycinamy ten fragment taki poszarpany, zostaje nam linia prosta i to będzie nasza baza do tego, żeby wymiarować sobie elementy i dalej je docinać. Jak mogliście przed chwilą zauważyć, skrzynka uciosowa, gdy nie jest zamontowana, tak troszeczkę lata. Dla większej stabilności pracy można ją sobie do stołu przykręcić, tam są takie otwory i tam spokojnie wejdą nam wkręty. Tylko pamiętajcie, aby dobrać odpowiedniej wielkości łeb śruby. Parę deseczek, no i troszeczkę znudziło mi się takie ręczne docinanie. Mam pilarkę ukosową, więc czemu z niej nie skorzystać? Ale pamiętajcie, ja jestem leniwym człowiekiem, ale wszystkie te czynności można naprawdę wykonać, czy to z ręki, czy za pomocą takiej właśnie skrzynki uciosowej i brzeszczota, najtańszego w sumie brzeszczota, jakie są dostępne w marketach. Dobra, pora zająć się już samą skrzynką. Wyznaczam sobie teraz takie 60-centymetrowe deseczki. Będę ich potrzebował 10 sztuk, ponieważ na każdy dłuższy bok potrzebuję 3. Deseczki mają po 6 cm szerokości, będą 3 w górę i pomiędzy tymi deskami będzie centymetr takiej wolnej przestrzeni, co da nam 20 cm No i jeszcze dojdzie podstawa z tych desek, czyli jakieś 21 cm. Samą podstawę robimy z tych samych długich desek, to będą 4 deski, takie same odstępy po centymetrze. Szerokość tych krótszych desek uzależniona jest od tego, jaki chcemy mieć wymiar tego krótszego boku oraz tego, jakiej grubości są nasze deski. Jako że w mojej skrzynce dłuższe deski będą wychodziły sztorcem tam, gdzie będzie krótszy bok, musimy sobie teraz ustalić, jaka jest szerokość tego krótszego boku, w moim przypadku 30 cm. Każda deska ma grubości około 13 mm, czyli dwie deski razy 13 mm, mamy 26 mm. No i teraz 300 mm odjąć 26 mm i wychodzi nam rozmiar deski równy 274 mm. Dosyć precyzyjna robota, ale wszystko jest do zrobienia. Tych krótszych desek potrzebujemy 6 sztuk, po 3 na każdą stronę i to nam wystarczy do zbudowania naszej skrzynki. Jak już widzieliście, potrzebujemy jeszcze 4 elementy, to będą takie listewki. W tym przypadku jest to centymetr na centymetr. Będą to takie słupki, do których będziemy przykręcali deski od środka, tak żeby te połączenia nie były widoczne. Będzie to wyglądało estetycznie z zewnątrz. No a wysokość tych słupków ustalamy sobie poprzez, no tak jak mamy wysokość, są 3 deski po 6 cm, mamy 18 i dwie przerwy 20 cm, czyli spokojnie tam wystarczy jakieś 18-19 cm, tak żeby to nie wystawało ponad lico. Możemy przejść już do montażu skrzynki, mamy wszystkie potrzebne elementy. Ja zaczynam montaż od połączenia spodu i tych bocznych, krótszych boków za pomocą małych wkręcików i zauważcie teraz, że nawiercam sobie otwory pod te wkręty, a to tylko po to, że zapobiegnie mi to rozpękiwaniu się deski podczas gdy przegnę troszeczkę z siłą dokręcania. I tak będę robił to ręcznym wkrętakiem, ponieważ przy takich pracach dosyć delikatnych ufam bardziej swojej ręce niż jakiemuś tam narzędziu. Do ustawiania przerw użyłem listewki, która walała mi się po warsztacie. Miała ona akurat grubość 10 mm, ale Wy możecie użyć czegokolwiek albo nawet i mierzyć za każdym razem, czy odległości są odpowiednie. Ogranicza Was tylko Wasza fantazja, trzeba sobie radzić w każdej sytuacji, a majsterkowanie naprawdę tego uczy. No i teraz będziemy pieli się już w górę z naszą konstrukcją. Koniecznie w miejscach, gdzie będą wkręty w tych słupkach, musimy to nawiercić, ponieważ tak cienkie elementy będą nam po prostu pękać. No a nawiercamy raz to z jednej, raz to z drugiej strony, zależy gdzie będzie deska.
Ja tutaj zrobiłem na razie te dwie węższe krawędzie i potem już jak będę miał te dwie węższe krawędzie, będę montował te deski szerokie, które dadzą nam już pełną konstrukcję. Deski oczywiście w odstępach, w takich samych odstępach jak to było u podstawy. Znowu ta sama listewka w akcji i tak powolutku, powolutku pniemy się w górę, aż skończymy. Gdzieniegdzie może być nam ciężko dokręcić wkręta, zależy jak tam sobie wcześniej otwór wywiercimy, ale trochę cierpliwości nas to nauczy. Będziemy sobie to skręcali, a potem się cieszyli z dobrze wykonanej pracy i fajnej ozdoby, czy to na balkon, taras. Widziałem, że niektórzy stawiają nawet takie skrzynki w domu, robiąc z nich półki i różne takie śmieszne sprawy. Kwestia gustu, nie będę tego komentował, ale na przykład dla mnie świetnie to wygląda pomalowane na biało, w środku jakieś kolorowe kwiatki i świetnie się prezentuje jako ozdoba tarasowa. Zwróćcie uwagę też na to, że nasze skrzynki będą troszeczkę solidniejsze niż takie skrzynki robione na masową skalę, bite zszywkami. Po pierwsze, nasze skrzynki są ładniejsze, nie ma tutaj wkrętów na wierzchu czy zszywek, a po drugie są to wkręty. To raczej nie wypadnie. Wiadomo, nie można będzie w tym nosić po 15 kg jabłek, ale będzie to o wiele trwalsze i lepiej wykonane niż właśnie takie skrzynki produkowane po prostu, żeby zarobić jak najtańszym kosztem, tak? No już gdy skrzynkę mamy poskręcaną, możemy troszeczkę popracować nad jej wyglądem i bezpieczeństwem naszym, ponieważ podczas cięć gdzieś tam mogły się podnieść jakieś drzazgi. Nie chcemy, aby to gdzieś tam się wbiło w palucha, także możemy to sobie ładnie zeszlifować, zaokrąglić krawędzie, żeby się tam to nie obijało. No i co? Kwestia impregnacji, kto co lubi, olej, farba czy też opalanie. No i tyle, mamy gotowe. Skrzyneczka gotowa. Teraz Wam pokażę, jak w bardzo podobny sposób zbudować na szybko doniczkę. Wiem, że tego jest mnóstwo w sieci, ale u mnie tego nie ma, więc czemu nie? A więc tak, potrzebujemy 10 desek na stworzenie tych dłuższych boków. Te 10 desek będzie miało wymiar taki sam.
Tutaj mamy 5 desek na krótsze boki, ale dlatego 5, ponieważ taka deseczka wyda nam na dwie po prostu. Pokroimy ją na dwie części, ponieważ to będzie po 25 cm. Tutaj będziemy mieli 50, 25, to będzie taki fajny prostokąt. No i tutaj ostatecznie wyjdzie nam 10, tak? Tutaj mamy nogi. Nogi będziemy robili w ten sposób, że będzie to montowane tak. I jak możecie zauważyć teraz, z jednej strony będziemy mieli bok troszkę węższy, a tutaj będzie szerszy o grubość tej deski. Na upartego można to puścić przez pilarkę stołową, ale że jest to prosty projekt, damy ten szerszy bok, damy po prostu od boku. Tak, damy od boku. Damy od boku, ponieważ jest to prosty projekt i nie będziemy tutaj zbytnio kombinować. Efekt będzie równie fajny. Parę desek do dna, które będziemy docinać sobie na wymiar. No i te listeweczki takie, które posłużą nam do tego, żeby te deski od dna położyć na tych listewkach. I dodatkowo jeszcze jakieś 4 deski, żeby stworzyć koronę, żeby ładnie to było zwieńczone i wyglądało dosyć zachęcająco. Sprawdźcie, jak to zrobiłem. Będę wszystko omawiał po kolei.
I znowu najlepiej pracę rozpocząć od wszystkich pomiarów. To są te same deseczki, mają one 13 mm grubości. No i nasza doniczka ma mieć docelowo 50 cm na 25. I robimy tak jak w poprzednim przypadku, tak jak było w skrzynce. Szersze boki będą wychodziły sztorcem na bok krótszy, tak żeby otrzymać 25 cm. Musimy dwie grubości deski odjąć od tych 25 cm i wtedy na taki wymiar, w tym przypadku 22 cm i 4 mm, zaciąć nasze deseczki, żeby ostatecznie wyszło nam 25 cm z boku. Jak możecie zauważyć, rozłożyłem 5 desek, to będzie nasza wysokość doniczki, czyli 6 razy 5 to jest 30 cm. No i jeszcze dodatkowo na nóżki daję 5 cm, czyli potrzebujemy 8 deseczek o długości 35 cm i to te deski stworzą nam nóżki. Elementy do stworzenia korpusu naszej doniczki są już gotowe. Jest to 10 deseczek o długości 500 mm, 10 deseczek o długości 224 mm i 8 desek, które stworzą nogi o długości 350 mm. Teraz można już sobie to powoli zacząć składać. Same dno dotniemy już po zrobieniu, ale będą to deseczki o Długości 224 mm teoretycznie, ale obetniemy tam 2-3 mm więcej, ponieważ chcę, żeby to troszeczkę pracowało i żebym nie musiał na siłę tego tam wciskać. Jak już widzieliście, poskręcałem nogi. Tutaj jest troszeczkę taka mała wada, ponieważ łącząc te nogi ze sobą pod kątem, zrobiłem to w najprostszy sposób, czyli trzy wkręty na każdej nodze są widoczne, ale naprawdę po malowaniu tego nie będzie aż tak widać. Poza tym większe zainteresowanie ludzi będą przykuwały kwiatki, które będą tam rosły, a nie sama donica. Zwróćcie teraz tutaj szczególną uwagę co do położenia nóg. Pamiętajcie, że postanowione było, iż szersze boki nóg będą na tej węższej stronie doniczki. Także trzeba to ustawić dobrze. No i można zacząć już skręcać, zaczynając od tych desek najdłuższych. Robimy dwie ściany, te najdłuższe, a potem będziemy skręcać te ściany krótsze. Bo pamiętajcie, że krótkie deski miały iść pomiędzy dwie deseczki tych dłuższych boków. A pamiętajcie tylko też, żeby dobrać odpowiedniej długości wkręty, tak żeby nie przechodziły nam na wylot. A tutaj już mamy pogląd, jak wyglądać będzie nasza doniczka. Brakuje tylko jeszcze korony, wsporników od podłogi, no i samej podłogi. Te nasze wsporniki wykonane są z podobnej grubości właśnie deseczki. To są takie wąskie paski. Koniecznie przed montażem trzeba je nawiercić, ponieważ podczas wkręcania jest duże prawdopodobieństwo, że to nam się rozpęknie. No i będzie taki mały problem, trzeba będzie dorabiać nowe, a na to nie mamy czasu, więc warto się przyłożyć od razu. Oczywiście wsporniczki montowane są na wkręty. Znowu wkręty są dobrane w taki sposób, żeby nie wyszły nam na wylot. No i tutaj macie już prezentację, jak to wygląda. To jest naprawdę bardzo prosta konstrukcja. Teraz weźmiemy się za docinanie desek, które stworzą nam podłogę. Deski docinam, tak jak mówiłem wcześniej, na wymiar troszeczkę pomniejszony, gdzieś tam o 2-3 mm, tak jak boczne ścianki, tak żeby był tam luz, żeby można było tym swobodnie manewrować, żeby ustawić szczeliny, ponieważ nie będę robił tutaj pełnego dna, będą szczeliny. Jak wyjdzie, tak wyjdzie. Nawet i lepiej, ponieważ jak dostanie się tam jakaś woda, to spokojnie sobie to spłynie i nasza doniczka troszeczkę dłużej wytrzyma na zewnątrz. Deseczki można pozostawić tak, żeby sobie tam po prostu leżały, gdy dojdzie tam ziemia, dociśnie to i raczej się to nie będzie przesuwało. Jednak ja zdecydowałem się na przybicie ich takimi małymi gwoździkami do boazerii, 20 mm długości, to spokojnie wystarczy, żeby te deski się nie przemieszczały. Ułatwi to oczywiście Jakieś transportowanie doniczki i tak dalej. Nie jest to konieczne, ale ja się na to zdecydowałem. Przejdźmy teraz do montażu korony. Można to oczywiście zamontować tak, że montujemy deski pod kątem prostym i mamy po problemie. Ale skrzynka uciosowa, którą tutaj pokazuję, ma możliwość zacinania pod kątem 45 stopni. Jeżeli do tego się przyłożymy, wyjdą nam naprawdę fajne, zacięte kąty, no i ładnie się to połączy, a wyglądać to będzie o wiele lepiej niż takie połączenie pod kątem prostym, tak deska do deski. Ja oczywiście wybrałem tą opcję bardziej zaawansowaną. Dociąłem sobie dwie krótsze, dwie dłuższe deseczki odpowiednio do wymiarów. Tutaj musicie pokombinować w zależności od tego, jakie wymiary ma wasza doniczka. Jeżeli wszystko poszło ok, nic wcześniej wam tam nie uciekło, jakieś wymiary, kąty i tak dalej, wszystko powinno elegancko tutaj wyjść. Mi tutaj wyszedł taki malutki uskok gdzieś na milimetr dwa, ale to nie ma większego znaczenia. Całą koronę montuję od góry wkrętami. Znowu wkręty są na wierzchu, ale uwierzcie mi, że po jakimś opaleniu, malowaniu i tak dalej tego nie będzie widać, nikt nie będzie na to naprawdę zwracał uwagi. No i gotowe, mamy stworzoną własnoręcznie doniczkę. Nic tak nie cieszy jak wykonanie czegoś samemu, tym bardziej, że będziemy to później często oglądać. Doniczkę przed wsypaniem ziemi należałoby ochronić folią, którą możemy przybić takerem pod koroną. Nie będzie tego widać. Zasadzić kwiatki i cieszyć się z własnoręcznie wykonanej donicy. Mam nadzieję, że udowodniłem Wam, że bez specjalistycznych narzędzi możemy stworzyć naprawdę coś fajnego. Ja troszeczkę oszukiwałem, ponieważ ja mam dostęp do piły ukosowej i bardzo mi to tylko pomogło i przyspieszyło pracę, ale naprawdę taka skrzynka i jakaś tania piła wystarczy do stworzenia jakichś fajnych kształtów. W miarę tego, jak będziecie się dalej tym interesowali i zbierali sprzęt, można zacząć kombinować. Tutaj macie na przykład wyfrezowany uchwyt. Tutaj mamy tą naszą skrzynkę, która nie ma uchwytu. Już ograniczeniem jest tylko wasza fantazja. Na prostej pilarce ukosowej można stworzyć sobie takie miotki. Również bardzo fajna sprawa.
Z tego można zrobić doniczki, półki czy inne rzeczy. Ale chyba najfajniej wyszła ta doniczka. Można to w prosty sposób również zabezpieczyć, opalając to drewno. Tylko pamiętajcie, że jak opalamy taką sosenkę, robimy to wzdłuż słojów, tak żeby nie było miejscowych przypaleń. Ale to jest temat na inny film. Dziękuję za obejrzenie tego filmu. Mam nadzieję, że podoba się to, co robię właśnie Tobie lub też jakiejś grupie, jeżeli oglądacie to w kilka osób. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału, polubienia tego filmu, udostępnienia tego, jeżeli się podobało. Naprawdę chciałbym zwiększyć troszeczkę swoje zasięgi, ponieważ to, co robię do tej chwili, no troszeczkę nie jestem zadowolony z wyników, ponieważ bardzo się do tego przykładam, a nie ma to odzwierciedlenia w wyświetleniach i tak dalej. Także zapraszam Was na następne odcinki. Dajcie mi znać w komentarzu, czy takie proste projekty jak te, czy też ten poprzedni lampion, o którym mówiłem wcześniej, Wam się podobają. Będę wiedział, czy nagrywać, czy nie nagrywać takich rzeczy, ponieważ ostatnio no, mam takie no już ciemne myśli związane z YouTube'em, ponieważ no, nie idzie to tak, jakbym chciał, żeby szło. Na razie, cześć. Zapraszam na kolejny film.